Witam serdecznie na kanale FightSport.pl. Ja się nazywam Krystian Śmiałek, a ze mną zwycięzca, Czarny Polak. Cześć.
Witam serdecznie, tej strony Czarnego Polaka.
Słuchaj, jak ty się czujesz? To był debiut, jeszcze efektowna wygrana.
Czuję się dobrze i właśnie to planowałem, nie? Kończyć go w pierwszej rundzie i to zrobiłem, nie? Jak obiecowałem wszystkim.
Bardzo agresywnie ruszyłeś. Takie było założenie?
No tak jest, nie? Bo wiesz, on w internecie gadał dużo, powiedział nawet tej no name i to jest jedna osoba, która szuka po prostu atencja, nie potrafi się bić, ale ja mu pokazywałem po prostu dzisiaj, jak się bije, nie?
Mhm. Ja widziałem, jak Tomek Olejnik schodził do szatni, to tak nie był zadowolony, no nic dziwnego.
No.
Czy jeżeli by chciał rewanż, dałbyś mu?
Nie.
Dlaczego nie?
No bo nie.
To kto kolejny w takim razie?
No kolejnie to, myślę to, kurde, bagieta, ale wiesz, to zależy od federacji, nie kogo mi dadzą, nie?
Mhm. Bo Bagieta teraz nie ukrywał, że chce iść po Disa. Jeżeli by nie doszło do twojej walki z Bagietą, ktoś jest, kogo uważasz, że nie miałbyś problemu?
Adrian. No Adrian, nie ma żadny problem, widziałeś, jak ja się ruszam tam nawet, nie?
Bo ty na konferencjach zaczepiałeś Dekarpiego. Dlaczego?
No, bo kurde, wiesz, to jest jednego gościa, które się wybiło, nie? Bo on ma sławną dziewczynę, nie? I po prostu on jest tutaj dzięki jego kobiecie, nie? On musi pokazywać coś w internecie, nie? A on był na tej, a on miał tej temat na przykład, a grałem piłkę nożną i tak dalej, ale to kurde, to jest MMA, nie piłka nożna.
Mhm.
Wiesz? To jest, żebyś się pokazywać, się bić i kurde, wrócić nagroda w domu, nie?
No dobra, ale jeżeli Dekarpi wygra dzisiejszą walkę i istnieje szansa, że wasza walka by doszła do skutku, czy nie? Czy to były zaczepki?
Dla mnie, ja nikogo nie boję, to zależy od federacji, jeżeli on będzie miał to samo waga jak ja, to wejdzie do walka na spokojnie, nie? Ale ja nic nie mam do niego, no on nawet podchodził do mnie i powiedział mi gratulacja, dobrze wyszłaś i tak jest, nie? No, no.
Bo faktycznie dobrze wyszedłeś dzisiaj. Zaskoczyłeś pozytywnie.
No.
Chociaż...
Niektórzy mówili o przegrywasz i tak dalej, ale po prostu pokazywałem, to jest czarne pole.
A zaskoczył cię negatywnie Tomek Olejnik, czy spodziewałeś się, że jednak nie pokaże za wiele?
No, ale powiem ci tak, oglądałem wszystkie jego walki. Niektórzy powiedzieli, a ty nie trenujesz, tak dalej, ale ja trenowałem właśnie, ale nie wrzuciłem nic po prostu na relację.
Czyli to była przykrywka.
No, to była tajemnica.
Czyli jednak to było rozpracowanie.
No i zrobiłem na niego niespodziankę, nie?
<laughs> No dobra, to dziękuję ci bardzo za wywiad w takim razie i co, właśnie, jakie są plany teraz na najbliższe 2 tygodnie, tydzień?
Powiem ci tak, takim razem mam taki plan, pójść to nagrodzie do klubu, się napić tutaj.
Czego?
To jest mój plan, wszystko.
Wszystkiego.
Co się pije.
Czyli to nie będzie sportowy tryb życia w najbliższym czasie.
<laughs> No tym tygodniu na razie nie będzie sportowe. Może na następne, wiesz?
W takim razie musimy balować, świętować za nagrodę.
A chcesz teraz zrobić sobie chwilę przerwy, żeby odpocząć, czy jednak na następnej gali będzie można cię zobaczyć?
Ale wiesz, jak możesz popatrzeć, nie dostałem uderzone. A po co przerwę, skoro mogę lecieć dalej?
Czyli masz jednak plan zostać dalej w Prime MMA.
No ale zostaję dalej, bo mam nadal umowę, nie?
Czyli to jednak większa ilość walk będzie z tobą.
No, no.
Super, to nie mogę się doczekać. Dzięki wielkie za rozmowę i gratuluję jeszcze raz.
Proszę bardzo. I miłego.